Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnej odsłonie studia Festiwalu Reżyserii Filmowej. Naszym gościem jest dzisiaj znakomity reżyser i scenarzysta pan Paweł Pawlikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Pawle, zacznijmy od fundamentalnego pytania. Paweł Pawlikowski w oczach Pawła Pawlikowskiego to jest reżyser polski czy brytyjski? Bo się o to kłócą Polacy i Brytyjczycy.
Tak, żeby się kłócili akurat. Nie, nikt się nie kłóci. Nie, ja taki jest. To nawet już ta kwestia mnie jakby nie interesuje. No, po prostu jestem kim jestem. W Wielkiej Brytanii trochę działam na marginesie. W Polsce też jestem trochę na marginesie. Jest taki marginesowy człowiek, tak <laughs> między kulturami. Jako człowiek czuję się Polakiem, zawsze się czułem, a jako reżyser to historycznie większość filmów nakręciłem w Wielkiej Brytanii, jeden we Francji. No także po prostu trzeba o filmach gadać raczej niż o mnie <laughs> jako osobowości.
Niż o panu. A to takie pierwsze pytanie chciałam wyjaśnić, bo tak naprawdę jak się o panu czyta, to wszyscy zwracają uwagę na to pochodzenie.
No. Tak.
Czy pan jest taki, czy pan jest nasz, czy pan jest ich, tak?
No nasz, jeśli chodzi o człowieka, ale historycznie tak się złożyło, że tam robiłem filmy, no i tam i przez długi czas wyglądało to, że nie mogę wrócić do Polski, no jeszcze za komunizmu, a potem no to już tam miałem rodzinę i jakieś swoje sprawy i jakieś tam...
<laughs>
Ale zawsze próbowałem robić takie filmy, nawet w Wielkiej Brytanii, o uniwersalnym takim wydźwięku, czyli nigdy mnie nie interesowało tak bardzo socjologia, czy jakieś tam lokalne kłótnie, czy debaty. Nawet teraz z Idą też właśnie unikam jakichś takich tutejszych konfrontacji i dyskusji, bo zawsze próbowałem coś uniwersalnego w tych swoich tematach znaleźć. Coś o miłości, o wierze, o paradoksach duszy ludzkiej. No to zawsze jest ciekawe i to w każdej kulturze można jakoś prawdziwie opowiedzieć. Akurat brytyjską kulturę znam, bo tam mieszkałem, no a polską też znam, bo jestem stąd.
Mhm. Robi pan filmy od 27 lat i trzeba powiedzieć, że nie rozpieszcza pan widzów, swoich fanów liczbą tych filmów, jak choćby Woody Allen, który tłucze już teraz chyba co sezon jedną produkcję.
Mhm. Mhm. No. Tak.
Pan gdzieś w wywiadach wspomina, że to dlatego trochę, że pan jest leniwy, ale czy tylko dlatego?
Coś w tym jest. No trochę tak, bo takie robienie filmu, znaczy jak się jest takim starym wygą jak tam Woody Allen, czy ja wiem, czy tam Winterbottom, jest tak Michael Winterbottom, czy Stephen Frears, To się po prostu, no to się to robi tak mechanicznie dosyć, nie? Znaczy te pomysły przychodzą, to się jakoś tam pisze i człowiek już przy kończeniu jednego filmu już myśli o następnym, a dla mnie każdy film to jest jakaś straszna przygoda i jakiś koszmar, a zarazem <laughs> przyjemność, to jest taka jakaś podróż na Antarktykę, więc dla mnie po takim jednym filmie to już nie mam ochoty przez rok, dwa w ogóle nic robić.
Nic robić. A co pan robi między kolejnymi filmami?
No.
Bo to są kilkuletnie odstępy.
Uczę w szkołach filmowych, no tak, przerwy. No, była jedna przerwa, po prostu przez 5 lat nic robiłem, bo się musiałem dziećmi zajmować, no bo <laughs> tak się złożyło, że, no nie, akurat tak się złożyło, że zostałem wdowcem i musiałem, kurczę się, a dzieci jeszcze były małe, więc po prostu 5 lat no, gotowałem, sprzątałem, woziłem je do szkoły.
Jaki fajny facet. <laughs>
No nie, przesadzam lekko, ale po prostu musiałem być tam, bo jak się robi film, to człowiek nie istnieje dla innych. To jest jak choroba umysłowa i to trzeba mieć mocne zaplecze, żeby rodzina jakoś wytrzymała coś takiego.
Chciałam zapytać, co musi mieć w sobie temat, albo co musi mieć w sobie scenariusz, żeby pan chciał na jego podstawie nakręcić film?
Znaczy ja nie robię scenariuszy na podstawie, filmów na podstawie czyichś scenariuszy, nie z jakiejś egomanii, ale po prostu dla mnie bycie reżyserem też jest jak gdyby stwarzaniem filmu od gruntu. Znaczy to właśnie wymyślanie, jakieś pierwsze zarysy, pierwsze próby, casting, potem przepisywanie, to taki długi proces, ale co musi mieć jak gdyby no, pomysł, no musi mieć jakieś dwie, trzy mocne postacie, skomplikowane, tak żeby było coś ciekawego, jakieś fajne sceny z tego można wydobyć i aktorzy mieli co grać, żeby to nie było takie właśnie po łebkach i powierzchowne. Poza tym musi być to jakaś sprawa o właśnie uniwersalnej, jakiejś uniwersalnym znaczeniu właśnie, czyli o takich rzeczach, które nie przemijają, właśnie o życie, śmierć, pierwsza miłość, wiara, indywiduum, a historia, no i te różne paradoksy w charakterze człowieka. To znaczy to wszędzie działa, tak jak na przykład jak się czyta Czechowa dzisiaj, człowiek nie myśli, o jaka to jest ciekawa tam Rosja XIX-wieczna, czy tam, ale myśli, kurczę, jak on dobrze zrozumiał duszę ludzką i jaką fajną formę znalazł dla tego, jak jego jakaś osobowość się przekazuje, przechodzi w formę, nie? W jakiś swój styl, ton, nagle się jest w świecie Czechowa. No i są tacy reżyserzy też, taki Fellini na przykład. Wiesz, uwielbiam Felliniego, bo to jest reżyser, który umie stworzyć swój świat, nie? Wiadomo, że to jest świat Felliniego i to nie jest, że on się stara tutaj, pokażę wam swój świat, bo takich mitomanów jest wiele i zawsze jakoś słabo, marnie kończą, ale to rzeczywiście człowiek był ciekawy, szczodry, otwarty i który kochał ludzi, ale też widział ich różne ułomności i śmieszności.
Na pana koncie jest wiele nagród, tak jak już wspomniałam. Ida to jest film, który ma szansę na kolejną już nagrodę.
Ponieważ startuje w konkursie w Festiwalu Reżyserii Filmowej i New Yorker o tym filmie, no, zapewne pan czytał, napisał, że jest to filmowe arcydzieło. Jak pan jako twórca tego według New Yorkera arcydzieła odbiera takie teksty, tak? Jak pan to czyta, to co pan myśli, jako ten trochę leniwy człowiek?
Trudno się gniewać. <laughs> Tak, nie, no fajnie, no wyszedł mi film, no to trzeba się cieszyć.
<laughs>
No to. A to człowiek nie wie, czy to będzie arcydzieło, czy nie będzie, po prostu trzeba jakoś tam coś ciekawego wymyślić, potem jakąś formę wymyślić i wciągnąć w to ludzi. I czasami człowiek strzela, a Pan Bóg kulę nosi, czasami jakoś to wyjdzie, no.
Słyszałam, że scenariusz scenariuszem, ale tak naprawdę on się pisał w trakcie robienia filmu.
Nie tylko. Nie, trzeba mieć już mocne fundamenty i już był scenariusz przed filmem, ale cały czas tam przerabiam scenariusz, po prostu mam taką metodę specyficzną, która doprowadza do szału producentów, ale już tak jakoś mi się udało tak dalej <laughs> brnąć i tak, no.
A co pan jako zdobywca tych wszystkich innych nagród pomyślał, jak pan usłyszał o nominacji do jedynego festiwalu reżyserii, jaki jest w konkursie, jaki się odbywa w czasie tego festiwalu?
No ucieszyłem się, że też słyszałem dużo o Świdnicy, naprawdę, bo o tych organach, o tym kościele, ucieszyłem, że będę miał pretekst, żeby tu przyjechać.
Naprawdę?
A poza tym, żeby też spotkać kolegów ze środowiska, no. Długo mnie tu nie było, więc teraz chcę się nacieszyć tym światem.
Ja proszę wszystkich twórców, wszystkich reżyserów, z którymi rozmawiam, o to, żeby spróbowali ocenić swoją konkurencję w tym konkursie. To znaczy, gdyby pan zasiadał w jury, tak jak koledzy reżyserzy, to na który film pan by głosował?
Ja ich nie widziałem ich wszystkich. W którym głosowałem? Cholera, ja widziałem Dziewczynę z szafy, był bardzo oryginalny, fajny. Chce się żyć też bardzo mocny. No nie wiem, no to trochę zależy, bo to też jest takie trochę nieracjonalne. Każde jury ma jakąś swoją osobowość, jakąś swoją tam dynamikę, nie? Trudno powiedzieć, co im przypadnie do gustu. Ale nie widziałem wszystkich filmów. To szkoda to.
Jeszcze na koniec ta Świdnica, o której pan wspomniał, że pan słyszał. Jak pan przyjechał, to jakie wrażenia?
No super, bardzo fajne, bardzo fajne i takie, ludzie są bardzo tacy szczerzy, otwarci i właśnie łakną, znaczy nie są cyniczni, jest taka szczere zainteresowanie filmem. Dzisiaj miałem pokaz i świetne pytania, bardzo, bardzo otwarta publiczność. Fajnie, bardzo miłe miasto.
No to cieszymy się. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Paweł Pawlikowski, reżyser filmu Ida.